Witam! W dzisiejszym odcinku odwiedzamy holenderskie miasto Breda. Miasto, które dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zostało wyzwolone przez żołnierzy z pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka. Przed nami cały dzień zwiedzania, ponieważ tu w Bredzie znajduje się dużo zakątków z polskim akcentem, więc nie przedłużamy i lecimy w teren. Zapraszamy na odcinek. Ten oto polski honorowy cmentarz wojskowy w Bredzie został utworzony z inicjatywy lokalnych społeczników dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Spoczywa tu stu sześćdziesięciu dwóch Polaków, którzy zginęli w różnych holenderskich miejscowościach, niosąc im wyzwolenie i ginąc daleko od swych rodzinnych stron. Pochowanych żołnierzy byłoby na tym cmentarzu więcej, lecz kilka holenderskich miast nie zgodziło się na ekshumację żołnierzy. Chcieli po prostu mieć polskich wyzwolicieli w swych miasteczkach i ich grobami opiekować się po dzisiejszy dzień. Spoczywają tu w większości żołnierze z pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka, którzy w tym kraju oddali swe młode życia, niosąc wyzwolenie. Ale są tu również mogiły polskich lotników, którzy zginęli, wykonując swe misje bojowe lub z nich wracając, czy też grób spadochroniarza z pierwszej polskiej Brygady Spadochronowej Stanisława Sosabowskiego. Na tym cmentarzu znajduje się również mogiła generała Stanisława Maczka, dowódcy pierwszej polskiej Dywizji Pancernej na Zachodzie. Ostatnim życzeniem Stanisława Maczka było spocząć wśród swych żołnierzy, tu w Bredzie. Żołnierzy, których już w Normandii zagrzał do walki słowami: bijcie się twardo, ale po rycersku. I tak jak głosi tekst na tym pomniku, walczyli za wolność waszą i naszą, ale ginęli z myślą o wolnej Polsce. Generał Stanisław Maczek urodził się trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w miasteczku Szczerzec, niedaleko Lwowa. Najskuteczniejszy polski dowódca jednostek pancernych podczas drugiej wojny światowej. Stanisław Maczek to człowiek, który pisał historię na własnych zasadach. Już w okopach pierwszej wojny światowej pokazał, że wie, jak dowodzić, zwłaszcza w trudnym górskim terenie. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego walczył z Ukraińcami, jak i bolszewikami, odnosząc kolejne sukcesy, za co został awansowany do stopnia kapitana przez samego Józefa Piłsudskiego. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowodził legendarną dziesiątą Brygadą Kawalerii, tak zwaną Czarną Brygadą. W Beskidzie Wyspowym stawił czoła niemieckiej potędze, spowalniając ich natarcie i dając nadzieję Polakom. Po upadku Polski Maczek nie składa broni. dwudziestego pierwszego października Maczek przedostał się do Francji, walcząc i tam z niemieckim najeźdźcą.
Po upadku Francji przedostaje się do Wielkiej Brytanii. To właśnie tam tworzy i dowodzi pierwszą polską dywizją pancerną. To właśnie ta dywizja pod jego genialnym dowództwem siała spustoszenie w szeregach wroga podczas bitwy o Falaise. To właśnie tam Maczek odegrał kluczową rolę w okrążeniu i rozbiciu doborowych jednostek niemieckich. Szlak bojowy pierwszej Dywizji Pancernej na zachodzie jest bardzo długi. Od Francji przez Belgię, Holandię, kończąc na niemieckiej miejscowości Wilhelmshaven. Po drodze wyzwala całą masę miast i miasteczek. Falaise, Chambois, Ypres, Tielt, Tilburg, Breda, czy wyzwolenie obozu w Niemczech, w miejscowości Oberlangen. W obozie tym przetrzymywano około tysiąc siedemset kobiet, głównie uczestniczek Powstania Warszawskiego. Pomimo tylu wspaniałych zasług, Stanisław Maczek, jak i większość jego żołnierzy, po zakończeniu wojny nigdy do ojczystego kraju nie wróciło. Nasz zdradziecki komunistyczny rząd pozbawił Maczka polskiego obywatelstwa, a brytyjskie władze odebrały mu generalską emeryturę. Maczek zamieszkał w Szkocji, w Edynburgu, z żoną i trójką dzieci. By zapewnić byt rodzinie, łapał każdą pracę. Był robotnikiem, sprzedawcą, portierem. Ale najbardziej znany był z pracy barmana. Dożył spokojnej starości. Zmarł jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w wieku stu dwóch lat. I tak jak wspominałem, jego ostatnią wolą było spocząć wśród swych żołnierzy, tu na cmentarzu honorowym w Bredzie. Cześć jego pamięci. Na tym cmentarzu znalazł również miejsce Adam Julian Dec, polski spadochroniarz z pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej Stanisława Sosabowskiego. Służył w trzecim Batalionie Spadochronowym. Pochodził z małej miejscowości Mszana, niedaleko Krosna. Zginął, osłaniając wycofujących się Brytyjczyków z Oosterbeek przez rzekę Dolny Ren nocą z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Gdy przeprawa została odkryta przez jednostki niemieckie, a łodzi coraz mniej nadawało się do użytku, Adam Dec chciał przepłynąć rzekę wpław. To właśnie wtedy poniósł śmierć. Został zastrzelony lub utonął. Jego dryfujące rzeką ciało znaleziono dopiero czternastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Miał na sobie nieśmiertelnik, żołnierski identyfikator i to właśnie on pozwolił go rozpoznać. Pierwotnie został pochowany w miejscowości Bussichem, bo aż tam rwący nurt rzeki go zniósł. W latach sześćdziesiątych Adam Dec został przeniesiony tu do Bredy, na polski honorowy cmentarz, a pośród tych wszystkich widocznych mogił jedna należy do Polaka, który służył w holenderskim ruchu oporu.
Edward Cieślar pochodził ze Śląska. Gdy niemieckie władze okupacyjne na terenie Śląska zaczęły wprowadzać swą politykę terroru i represji, Cieślar w wieku trzynastu lat został przymusowo wcielony do niemieckiej służby pracy Reichsarbeitsdienst. W późniejszym czasie został przydzielony do dywizji Hermann Göring. Stacjonował w koszarach Luftwaffe w holenderskiej miejscowości Utrecht. Cieślar nie chciał walczyć i zginąć za niemiecką trzecią Rzeszę. I dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wraz z czechosłowackim kolegą, będąc w pełnym umundurowaniu, z bronią przy boku, zdezerterowali z niemieckich koszar. Jednak tydzień później zostali złapani. Wyrok był tylko jeden – kara śmierci. Los jednak im sprzyjał i zdołali uciec i niejednokrotnie wymykali się śmierci. Cieślar wraz ze swoim towarzyszem dołączyli do holenderskiego ruchu oporu Jana van den Broeka. Wielokrotnie przedostawali się do swych byłych koszar, kradnąc broń i amunicję. Gdy pewnego dnia Cieślar się rozchorował, dowódca ruchu oporu skierował go na farmę rolniczą do Holkenborna. Tam też schronienie znalazło kilka innych osób. Cieślar zawsze zapewniał, że żywcem go nie wezmą i słowa dotrzymał. Gdy został zdradzony, a na farmę weszli Niemcy i znaleźli wszystkie ukrywające się osoby, Cieślar wiedział, że może nie wytrzymać przesłuchania i sam może kogoś wsypać. Zaczął powoli się oddalać i nie reagował na niemieckie komendy. Wtedy padły strzały, które pozbawiły życia osiemnastoletniego Edwarda Cieślara. Zginął trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Początkowo Edward Cieślar na tym cmentarzu pochowany był jako żołnierz nieznany, lecz dzięki wysiłkowi holenderskiego historyka Jana Onka, jak i Joasa van Alfena, teraz wiadomo, do kogo ta właśnie mogiła należy, za co ja jako Polak szczerze dziękuję. Stefan Chętnicki urodził się dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Łomży. Służył w trzysetnym Dywizjonie Bombowym w ziemi mazowieckiej. Zginął drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podczas misji bojowej w niemieckiej miejscowości Kulm. Jest jednym z siedmiu członków załogi Avro Lancastera o numerze N G pięćset jeden, który został zestrzelony w Niemczech, a cała załoga zginęła. W poprzednim moim filmie przybliżyłem historię tej załogi oraz misji, jaką mieli wykonać. Zachęcam do obejrzenia.
Bolesław Laskowski, żołnierz z pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej generała Maczka. Laskowski jako dowódca czołgu Cromwell miał za zadanie ruszyć z Kleindijk do pobliskiej miejscowości Odron. Spodziewał się, że Niemcy mają tam przygotowane swe pozycje obronne i są gotowi na próbę odparcia polskiego ataku. Laskowski wyszedł na wieżyczkę czołgu z zamiarem rozpoznania terenu przez lornetkę. Po chwili padł strzał i Bolesław Laskowski został trafiony w głowę. Podjęto próbę przewiezienia go do pobliskiej miejscowości Emmen, która dzień wcześniej, dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, została wyzwolona przez pierwszą Dywizję Pancerną. Jednak postrzał w głowę okazał się na tyle poważny, że Laskowski zmarł w drodze do szpitala. Zginął mając trzydzieści lat, jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Alfons Kwiatkowski, ósmy Batalion Strzelców z pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej. Zginął tu w Bredzie, na ulicy Molengrachtstraat. Został trafiony odłamkiem pocisku moździerzowego. Zginął na miejscu, daleko od swojego ojczystego kraju. piątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Józef Boroń wraz z ósmym Batalionem Strzelców, w którym służył, i drugim Pułkiem Pancernym ruszyli w kierunku małej miejscowości Hoge Veluwe, niedaleko Moerdijk. Żołnierze musieli poruszać się wałami, ponieważ poldery tereny poniżej wałów zostały zalane wodą przez Niemców, by utrudnić bądź uniemożliwić natarcie. Piechota na wałach była łatwym celem. Niemcy zasadzki otworzyli ogień. Piechota poniosła duże straty. Zginęło około dziesięciu polskich żołnierzy. Ale tu w Holandii dalej o polskich poległych żołnierzach się pamięta. I dobrze się o nich mówi. Nie tak jak o naszych wyzwolicielach, którzy tylko kradli, gwałcili i mordowali. Tych, którzy o wolną Polskę walczyli. A teraz czas na muzeum. Pokażę wam kilka ciekawych eksponatów. A w środku w muzeum znajduje się oryginalny mundur generała Stanisława Maczka. Bardzo pięknie wyeksponowany. Za moimi plecami cała masa eksponatów. Za chwilę pokażę wam co niektóre eksponaty z bliska. Tu na przykład w tej gablocie bardzo ciekawa sztuka okopowa. Na przykład popielniczka zrobiona z łuski. Również zapalniczka, oprawka na zapałki z napisem Dziękujemy wam, Polacy.
Pamiętnik, czy też wazoniki z pięknym, widocznym orłem, wiatrakiem, można powiedzieć symbolem Holandii, jak i skrzydłem husarskim godłem pierwszej Dywizji Pancernej. Wszystko bardzo ładnie, ręcznie zrobione. Kawał ciekawej historii.
In zeventien eenennegentig trof in Polen de
Breda, najbardziej polskie miasto w Holandii. Wygląda naprawdę pięknie. Można zobaczyć tu całą masę zabytkowych budynków. A to wszystko dzięki temu, że generał Stanisław Maczek rozkazał oszczędzić miasto. Zabronił używać artylerii, by uniknąć ofiar wśród ludności cywilnej, jak i zniszczeń samych budynków. Breda była silnie bronionym miastem przez wojska niemieckie. Znajdował się tu bardzo ważny węzeł komunikacyjny, a najkrótsza droga do opanowania ujścia Mozy przez aliantów biegła właśnie przez to miasto.
Niemcy, choć dobrze obsadzili miasto, spodziewali się uderzenia polskich jednostek od zachodniej strony. Rankiem dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rusza polski atak. Generał Maczek postanowił miasto wziąć szturmem, atakując wojska niemieckie z dwóch kierunków. Od południa naciera trzecia Brygada Strzelców, a od północy atakuje dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej. Dzięki zastosowaniu tej strategii miasto zostaje zdobyte tego samego dnia, wieczorem dwudziestego dziewiątego października. Wśród polskich żołnierzy jest wielu rannych i około stu pięćdziesięciu jeden poległych. Zaraz po wyzwoleniu tego miasta wybucha wśród mieszkańców potężny entuzjazm. Wszędzie widnieją napisy w języku polskim, wykonane przez mieszkańców. Dziękujemy wam, Polacy. Tłumy Holendrów na ulicy witają swych wyzwolicieli. Zresztą do dziś pamięta się tu żołnierzy pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej generała Maczka. Na przykład holenderski klub piłkarski N A C Breda rozgrywa swe pojedynki w koszulkach przedstawiających polskich żołnierzy z pierwszej Dywizji Pancernej. A kibice tego klubu robią wspaniałe oprawy na trybunach, przedstawiające Maczka, jak i jego dywizję pancerną. Do tego jeden z najlepszych holenderskich hodowców tulipanów, Jan Lichard, przygotował i wyhodował nową odmianę tulipana, nazywając go generał Stanisław Maczek. Taki wyraz hołdu i podziękowania za wyzwolenie, bo o takich wyzwolicielach, którzy wiedzieli, jak się zachować, pamięć będzie zawsze żywa. A teraz idziemy odszukać polski czołg. Do zobaczenia za chwilę. No i dotarliśmy pod tak zwany polski czołg. Oczywiście polski tylko w cudzysłowie, bo jest to niemiecka Pantera w wersji D, podarowana przez polskich żołnierzy z pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka na pierwszą rocznicę wyzwolenia Bredy. Polscy żołnierze ten czołg przywieźli aż z poligonu doświadczalnego Kruppa, leżącego w niemieckiej miejscowości Meppen. Taki oto gest od polskich żołnierzy dla mieszkańców Bredy. Na zakończenie chciałem pokazać jeszcze bardzo piękny pomnik, który jest wyrazem wdzięczności mieszkańców Bredy za wyzwolenie tego miasta przez polskich żołnierzy. Przedstawia dwa walczące orły na kuli ziemskiej. Nasz jest ten na górze. Rozszarpuje orła niemieckiego, kładąc tym samym kres panowaniu hitlerowskich Niemiec i okupacji Bredy. Na dole znajduje się napis w podziękowaniu naszym polskim wyzwolicielom. dwudziesty dziewiąty październik tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok.
Na dziś to już wszystko. Do Bredy jeszcze wrócimy w kolejnym odcinku, który pojawi się z opóźnieniem. Jedziemy na zasłużony odpoczynek. Do zobaczenia wkrótce na Szlaku Pamięci.